Kąpielisko Bolko od czasu do czasu staje się miejscem również zmagań biegaczy, to o tym dokładnie wiemy, a na wakacjach będzie miało ono jeszcze dodatkowo specyficzny charakter, jeśli chodzi oczywiście o bieganie.
Jako MOSiR postanowiliśmy zrobić coś nowego, nową imprezę biegową oczywiście, gdyż jak widać w mieście biegaczy mamy mnóstwo. dziewiątego sierpnia o godzinie dziesiątej z tego miejsca dokładnie wystartuje pierwszy bieg wakacyjny.
Będzie miał swój specyficzny charakter.
Tak, nie będzie to do końca zwykły bieg. W tym biegu warunkiem udziału jest posiadanie na sobie jakiegoś elementu związanego z wakacjami. Czyli będzie można biec na przykład w okularach do pływania, w pływaczkach, czy na przykład w płetwach lub jak jeden z moich kolegów powiedział, on będzie biegł w stroju nurka. Czyli jakiś jeden, minimum jeden element wakacyjny, żeby był tutaj związany z wodą, z wakacjami.
Takie słynne kółko, które zwykle mamy, jak się uczymy pływać, jak najbardziej mile widziane. To taka sukieneczka będzie.
Tak, takie kółko, czy nawet piłka plażowa też będzie można z nią biec. Tak jak w naszych biegach najważniejszym tutaj będzie przede wszystkim dobra zabawa, to się u nas liczy najbardziej. Po biegu oczywiście każdy biegacz otrzyma swój upragniony wakacyjny medal.
Z jaką trasą, na jakim dystansie będą się biegacze mierzyć?
Dystans to jest taki symboliczny dwa kilometry. Część biegaczy być może będzie znała tą trasę z racji tego, że tutaj kilka lat temu, jak odbywał się biegi Tropem Wilczym na dystansie tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzech metrów, tak samo my będziemy biegli właśnie na tym dystansie. Tak więc będziemy tutaj za mną w górę wybiegać na parking, później prawo w kierunku parku, tam będzie nawrotka i, i tutaj tak samo z powrotem będzie meta, a po biegu będzie można oczywiście, jeśli pogoda oczywiście dopisze, skoczyć sobie do jeziora.
Nie trzeba będzie morsować.
Tym razem nie morsujemy, tym razem tutaj będziemy sobie pływać i będziemy się opalać. W biegu może wziąć udział trzysta osób. Nie mamy w ogóle jakichś żadnych ograniczeń wiekowych, także jeśli ktoś się czuje, ledwo zaczął chodzić, ma dwa latka, czy ktoś ma osiemdziesiąt lat, jest jak najbardziej tutaj mile widziany. Każdy, kto się czuje na siłach, może tutaj oczywiście wziąć udział w tym biegu.
Czyli w zapisach kto pierwszy, ten lepszy.
Zapisy trwają już. W pierwszy dzień już mamy ponad sześćdziesiąt osób na liście. Decyduje trzysta pierwszych wpłat. Zapisy, tak jak wspomniałem, na stronie zmierzymy czas kropka p l, czyli tutaj dokładnie dziewiątego sierpnia o godzinie dziesiątej startujemy.